Cześć kochani, zapraszam Was na projekt Denko i jest to już siódma odsłona projektu Denko na moim kanale. Natomiast ostatni film z tej serii był ładnych kilka miesięcy temu, już nawet nie pamiętam kiedy. Więc tych kosmetyków trochę jest, ale postaram się, żeby filmik był taki przystępny, nie będę się jakoś bardzo rozwodzić, ale powiem kilka słów na temat tych kosmetyków, które właśnie zużyłam. Takie szybkie recenzje, czy był fajny, czy był niefajny i kilka słów o tym, co używam w tym momencie. Tak więc, żeby nie przedłużać, zaczynam. Zacznę może od kosmetyku z kolorówki, ponieważ jest tylko jeden w tym całym filmie. Rodzynek, więc od niego zacznę. Chodzi o puder sypki z firmy My Secret. Puder, który zużyłam do cna, ale jak widzicie, że tutaj już coś jest, ponieważ to opakowanie bardzo mi się przyda i właśnie przesypałam do niego inny puder. Natomiast powiem Wam kilka słów, moją opinię na temat właśnie tego pudru z My Secret, który jest dosyć znany. Puder sypki, po prostu taki puder transparentny w kolorze takim bardzo, bardzo jasnobeżowym, którego nie widać na twarzy. I dużo osób go chwali, ale szczerze mówiąc, że ja go więcej nie kupię i jakoś specjalnie nie jestem z niego zadowolona. Po pierwsze był wyjątkowo jakoś mało wydajny, bo takie opakowania, no tu jest niby 12 gram, ale jakoś starczają mi zazwyczaj na więcej czasu niż ten My Secret mi starczył, więc chociaż miałam go ładnych parę miesięcy, ale generalnie nie powalił wydajnością, ale przede wszystkim dla mnie efekt matujący, który daje ten puder, jest po prostu zbyt słaby, bo twarz mi się świeciła już, nie wiem, po godzinie, a mam wiele pudrów, które matują po prostu na dużo dłuższy czas i jakoś po prostu nic specjalnie mnie nie zachwyciło w tym pudrze, ani jakieś specjalne utrwalanie makijażu, ani właśnie matowienie, czy wygładzanie niedoskonałości. No mówię, mam dużo innych pudrów, które też wcale nie są jakieś bardzo drogie, a są dla mnie lepsze, więc dla skór tłustych raczej nie polecam, raczej polecałabym go dla skór suchych, normalnych, takich, które nie potrzebują bardzo dużego matu. Natomiast jest to produkt bardzo niedrogi, kosztuje chyba około 15 zł, 14 może, no i dosyć łatwo dostępny chociażby w drogerii Natura. Natomiast przesypałam sobie do niego, do tego opakowania po prostu puder sypki High Definition z Make-up Atelier, który mam w miniaturce takiej 8-gramowej, bardzo niewygodnej, więc teraz na pewno dużo będzie mi się go łatwiej używało. Tak więc to był jedyny produkt z kolorówki, który zużyłam. Zresztą bardzo się cieszę, że zużyłam w końcu ten puder. No i teraz już przejdę do serii kosmetyków właśnie pielęgnacyjnych i zużyłam już jakiś czas temu, nad czym akurat bardzo boleję, peeling do ust z Pat & Rub, który oczywiście był w moich ulubieńcach. To był taki peeling kawowy.
Naprawdę cudowny kosmetyk. Chętnie bym go kupiła, chociaż z drugiej strony wydawać 49 zł na taki produkt to jest trochę, trochę zbyt dużo. Natomiast tak, no jak widzicie, że zużycie jest całkowite. To jest produkt na bazie cukrowej, z naturalnymi jakimiś ekstraktami, olejkami. Nie pamiętam dokładnie, co on tutaj zawierał w sobie, ale był tak po prostu bajecznie smaczny, że ja go naprawdę uwielbiałam stosować. Najchętniej bym go zjadła za jednym zamachem cały. Więc pod tym względem rewelacyjny. Oczywiście działał, peelingował usta, natomiast no mówię, ta cena jakoś mnie odstrasza. Natomiast mam dwóch następców tego peelingu. To są peelingi z Lusha, bardziej nawet znane, tylko że w Polsce niedostępne. Koleżanka mi przywiozła, jak była w Londynie. Mam wersję Bubblegum i wersję Popcorn i one kosztują w przeliczeniu na złotówki to około 25 zł, więc w sumie też nie tak mało, no ale jednak nie 49. No i też nie mają aż tak pysznego smaku <laughs> jak ten Spud and Rub, ale oczywiście no, działają jak najbardziej ok, peelingują usta, wygładzają je. Z tych dwóch bardziej lubię chyba tą wersję Bubblegum. Ona jest taka typowa guma balonowa, chociaż z takim lekko takim chemicznym troszeczkę czymś zalotuje. No wiadomo, że nie jest to super naturalny zapach ani smak. A druga wersja, której zdecydowanie mniej zużyłam, to jest Popcorn. Ja generalnie kocham popcorn, natomiast ten peeling akurat zdecydowanie zbyt mało oddaje o smak popcornu, więc trochę mniej go lubię, bo jest taki po prostu słodko-słony. Takie trochę nie wiadomo co. Tak więc to było na tyle, jeżeli chodzi o peelingi. Generalnie polecam tego typu produkty, chociaż z drugiej strony ten sam efekt, czy podobny efekt można osiągnąć zwykłą szczoteczką do ust, więc co kto lubi. Kolejną rzeczą, którą zużyłam, były moje ulubione antyperspiranty. To jest Rexona Long Lasting Protection wersja sexy, czyli ta różowa. Zużyłam ich naprawdę już bardzo dużo, to są akurat dwa opakowania. Moje ulubione dezodoranty, antyperspiranty bardzo dobrze chronią, nie zostawiają w ogóle śladów na ubraniach. Ładnie pachną, są dosyć wydajne, co jeszcze? No przede wszystkim też dobrze chronią, tak? Naprawdę wiele antyperspirantów mnie zawiodło, natomiast te się sprawdzają już od bardzo długiego czasu. I teraz wzięłam nowy Rexona Woman, też ten sam jakby rodzaj, tylko że wersja Lean and Dry, czyli w ogóle do jakichś bardzo takich przesuszonych pach, czy przesuszonej skóry. I nie wiem jak z ochroną, bo generalnie używam go dopiero od 3 dni, ale to, co mi się już nie podoba w stosunku do tego, że jak się go psika, to strasznie tak talk daje po gardle i w ogóle, po prostu przy tym dezodorancie tak tego nie ma. A po prostu przy Rexonie albo na przykład przy dezodorantach Lady Speed Stick też było tak, że po prostu ja musiałam wyjść z łazienki, bo nie dało się oddychać, bo tak po prostu zatykał po prostu nos.
No, <clears throat> więc tej wersji chyba raczej nie polecam, natomiast te są świetne. Kolejnymi kosmetykami, które zużyłam, będą rzeczy do demakijażu. Dwa płyny micelarne. Płyn łagodny, płyn micelarny do mycia twarzy i oczu, stopy oraz sławny już micelarny płyn z Garniera. I tak, z tych dwóch chyba bardziej troszeczkę Garnier, jeżeli chodzi o zmywanie. Jakoś ten łagodny, wersja ta łagodna tego płynu stopy nie do końca sobie dawała radę, jakoś specjalnie chyba do niej nie wrócę. Natomiast z tego płynu jestem zadowolona i był wydajny bardzo, dobrze zmywał makijaż, generalnie jest naprawdę w porządku, ale mimo wszystko uważam, że lepszym płynem jest płyn z L'Oreala, który wyznaczyłam go jako następcę tego Garniera, właśnie kupiłam 3 dni temu, ponieważ po prostu zauważyłam, że twarz po tym płynie akurat z L'Oreala znacznie mniej się po prostu tak lepi. Nie jest taka lepka, po prostu nie czuć tak tego płynu micelarnego po zmyciu makijażu, nie czuć go tak na twarzy i też chyba troszeczkę sobie lepiej radzi ze zmywaniem oraz jest troszeczkę łagodniejszy, czyli generalnie no wszystko tak u Garniera bardziej na czwórkę, natomiast u L'Oreala na piątkę, mimo że podobno mają te same składniki, ale skład jakby są w różnej kolejności, porównując, więc nie są takie same na pewno te produkty i ja z L'Oreala, mimo że jest ciut droższy, znaczy drożej wychodzi, bo kosztuje około 15 zł za 200 ml, natomiast Garnier kosztuje za 400 ml około tam 17 zł, to jednak po prostu no L'Oreal bardziej mi odpowiada. I jeszcze kolejna rzecz to jest płyn dwufazowy z firmy Rival de Loop, to jest firma dostępna w Rossmannie. Też pokazywałam ten płyn w ulubieńcach dwufazowy. Stosuję go do demakijażu oczu i tutaj nie było żadnej zmiany, bo kupiłam kolejne opakowanie, ale już nie będę Wam pokazywać. Nie jest może to idealny płyn dla oczu wrażliwych, ale mi nic nie podrażnia, natomiast usuwa makijaż, nawet wodoodporny, bardzo, bardzo dobrze, skutecznie i szybko, więc ja sobie to bardzo chwalę i najczęściej jest tak, że używam tego do zmywania oczu, natomiast na resztę twarzy właśnie płyn micelarny. I to mi się najbardziej sprawdza. Kolejna kategoria to są suche szampony i tutaj zużyłam dwa produkty z Batiste oczywiście. Wyjątkowo w tym denku chyba po raz pierwszy nie pojawi się suchy szampon z Isany, ponieważ po prostu no przeszłam na Batiste, jednak mi się trochę lepiej sprawdzają, mają ładniejszy zapach i są zdecydowanie bardziej wydajne. Więc zużyłam dwa i pierwszy, który już zużyłam ładnych kilka miesięcy temu, z czego bardzo żałuję, to była wersja Strength and Shine, czyli wersja z odżywką, którą ja miałam z drogerii Cocolita.
Jeszcze w zamówieniu świątecznym. I gdy będę cokolwiek zamawiać jeszcze z tej drogerii, to na pewno ze 2 albo 3 te szampony właśnie z odżywką wezmę, ponieważ dla mnie to był po prostu najlepszy suchy szampon ze wszystkich, których kiedykolwiek używałam, ponieważ nie podrażnia tak skóry głowy i nie bieli tak bardzo jak właśnie te zwykłe wersje. I no jednak te one zawierają zawsze alkohol denat, natomiast ten oczywiście też zawiera, natomiast ma w sobie mimo wszystko tutaj kilka składników, no, które mają pozytywne działanie na włosy, natomiast te zwykłe nie mają. A odświeża równie dobrze i tak jak powiedziałam, też zauważyłam, że mniej bieli, więc ja kocham tą wersję. Jeżeli tylko gdzieś ją zobaczycie, to naprawdę najbardziej polecam. Natomiast drugą moją ulubioną to jest właśnie wersja Sherry, która tutaj no po prostu włosy tylko odświeża, ale to mi jak najbardziej wystarczy. Tutaj nie było żadnej zmiany, ponieważ znowu byłam w Hebe i kupiłam tą wersję i on kosztuje około 15-16 zł te szampony. Natomiast uwielbiam je za ich wydajność, ponieważ one mają tutaj 200 ml, ale starczają na, nie wiem, na jakieś 2 miesiące używania częstego moim zdaniem, więc to jest naprawdę fajna wydajność, ładne zapachy, więc I love Batiste. W moim denku znalazł się również płyn do płukania ust i to jest Listerine Total Care Zero. Ta wersja Zero ja bardzo serdecznie polecam, ponieważ te zwykłe płyny Listerine są strasznie mocne, po prostu tak, że aż mam wrażenie, że wypalają mi gardło, natomiast te wersje Zero są bez alkoholu, natomiast naprawdę bardzo dobrze również odświeżają, są zdecydowanie przyjemniejsze w użytkowaniu, nie tak właśnie bardzo szokująco ostre, tylko łagodniejsze. Są dostępne czy w Rossmannie, ja kupiłam chyba tak tą moją pierwszą butelkę w Rossmannie za jakieś 14 zł, ale widziałam, że są również w Biedronce dostępne. I tutaj też nie było żadnej zmiany, bo kupiłam kolejne opakowanie, więc Listerine Zero bardzo serdecznie również polecam. I znalazł się tutaj również krem do rąk. Krem do rąk, którego używałam bardzo, bardzo długi czas, więc wydajność naprawdę rewelacyjna. Używałam go głównie w pracy. Specjalnie z pracy <laughs> przywiozłam opakowanie, żeby wam pokazać, że zużyłam. Nawilżająco wybielający krem do rąk glicerynowy z firmy 4 Pory Roku. Te kremy są, myślę, bardzo znane. To są kremy już, których ja od dzieciństwa praktycznie używam. Ja akurat miałam zapach cytrynowy, który troszeczkę mi się kojarzył z takim płynem do mycia naczyń albo czymś toaletowym takim, więc jeżeli chodzi o ten zapach cytrynowy, to tak średnio polecam, ale wcześniej miałam poziomkowy, który był świetny, natomiast działanie bardzo, bardzo lubię, bo faktycznie nawilżają dłonie, może nie jakoś tak długofalowo, ale są bardzo przyjemne w użytkowaniu, przede wszystkim szybko się wchłaniają, są bardzo, bardzo tanie, kosztują 4 zł, tak 3,99 w kiosku go kupowałam, więc naprawdę fajne, bardzo tanie kremy do rąk. Teraz będą jeszcze 3 szampony, dwa z firmy Schauma i pierwszy to jest świeżość bawełny, czyli wersja do włosów przetłuszczających się.
Natomiast druga wersja to jest odbudowa i pielęgnacja, szampon do włosów suchych i zniszczonych. I tak, ten bardziej polecam, ten tak sobie. Przede wszystkim ten miałam wrażenie, że obciążał mi włosy. On ma tutaj masło shea, ekstrakt z kokosów. I generalnie te szampony wcale nie mają takich złych składów, jakich się przynajmniej spodziewałam, ponieważ oczywiście mają tutaj SLS na drugim miejscu w składzie, ale dosłownie na szóstym miejscu w składzie mamy już keratynę, na kolejnym miejscu mamy właśnie to masło shea, ten olej kokosowy, więc to jest wszystko na pierwszej części składu. Więc za to nawet plus dla Schaumy. Natomiast mówię, akurat ta wersja trochę przetłuszczała mi włosy i jakoś tak po prostu, no nie wiem, nie byłam z niej specjalnie zadowolona, ale mój facet ją sobie zużywał, tą Schaumę i nie narzekał. <laughs> To są w ogóle bardzo tanie szampony, bo one kosztują tam w cenie regularnej maks 8 zł, a w promocji zazwyczaj kupuję po chyba 6 czy 7 zł. No w każdym razie są ok, za 400 ml. A druga wersja, ta świeżość bawełny, była świetna, jeżeli chodzi o takie dobre oczyszczanie włosów. Jeżeli lubicie raz na jakiś czas sobie tak, wiecie, dobrze te włosy właśnie oczyścić ze wszystkich zabrudzeń, zanieczyszczeń, może tak. Tak bardziej dogłębnie, to ten był naprawdę bardzo w porządku. I tutaj też keratynę mam na piątym miejscu w składzie i też kolejne miejsca w składzie to są też no, produkty takie, znaczy składniki aktywne. Takie dobre, bo tu mamy ekstrakt z bawełny i aloesu. I naprawdę w porządku, szczególnie, że ten aloes też potrafi łagodzić nam skórę głowy, więc tak mnie wcale po tym szamponie nie swędziała głowa i jest przede wszystkim świetny też do zmywania olei z włosów wszelkiego rodzaju, więc pod tym względem naprawdę ok. I do niego na pewno jeszcze wrócę, tylko nie jest tak łatwo dostępny, bo widziałam, że ta wersja świeżość bawełny jest głównie nie ma jej w Rossmannie, a jest na przykład w Tesco dostępna. Natomiast kolejny szampon, z którego jestem chyba najbardziej zadowolona z tych trzech, to jest Gliss Kur Marrakesh Oil and Coconut. Również duża butelka 400 ml, jak to zwykle przy Gliss Kurach bywa. Troszeczkę wyższa cena, bo cena regularna to jest około 12 zł, ale bardzo też lubię te szampony. W tym momencie używam wersji takiej z olejkami przeciw łamaniu się włosów, natomiast ta Marrakesh Oil and Coconut bardzo fajnie mi się sprawdziła. I po użyciu tego szamponu włosy są takie troszeczkę bardziej śliskie, troszeczkę łatwiejsze do rozczesania, aczkolwiek odżywka tak czy owak jest potrzebna. Natomiast czuć, że ma w sobie jakieś fajne olejki. Co prawda No też w pierwszej części składu powiedzmy. Nie wiadomo, że nie z przodu składu, ale generalnie widać, że są i no... Całkiem dobry szampon. Ciężko mi w sumie powiedzieć coś więcej na ten temat, na jego temat, ale przyjemnie mi się go używało i polecam. I oczywiście tutaj nie mogło zabraknąć również szamponów z firmy Alterra. Tą wersję Morela i Pszenica pokazuję w każdym denku, bo ich używam non-stop. Tutaj jak widzicie dwa opakowania zużyte. W tym momencie kolejne jeszcze w łazience, już też zużyłam ich 1 500 100 900. Jeden z moich ulubionych szamponów. Są dosyć łagodne dla skóry głowy. Włosy lepiej się po nich rozczesują, nie są takie tępe, ładny zapach, dobrze w miarę oczyszczają. No, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć na temat szamponów. Ciężko tak ocenić. Kolejna rzecz, która też zawsze w moim denku się pojawia, to jest też micelarny żel nawilżający do twarzy. Stosuję go jako drugi etap mojego oczyszczania twarzy po umyciu twarzy mydłem, na przykład mydłem Aleppo albo mydłem arganowym. Zawsze później jeszcze właśnie oczyszczam twarz dodatkowo tym płynem micelarnym, ponieważ po prostu on daje bardzo fajne nawilżenie twarzy. Takie może jeszcze dodatkowe oczyszczenie i właśnie nawilżenie w Biedronce za 5 zł. Bardzo serdecznie polecam, naprawdę uwielbiam. I jeszcze kolejni moi stali bywalcy to są toniki. Tonik ogórkowy z Ziai, też mój ukochany tonik, po prostu mój produkt, bez którego <laughs> nie umiem żyć dosłownie. Jakbym miała stosować w życiu tylko jeden produkt, to chyba był właśnie ten tonik. Jest absolutnie genialny. Odświeża twarz, nawilża, lekko matuje, zmywaniem zanieczyszczenia, przyjemnie pachnie, no uwielbiam go i kosztuje jakieś 5 zł. No zostało mi tylko jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć produktów do mycia ciała. I tak, Dove Purely Pampering, bardzo dużo, już te żele z Dove mi się, powiem szczerze, trochę znudziły, bo używałam ich non-stop. Ten Purely Pampering jest bardzo fajny, ma tutaj akurat mam wersję Coconut Milk and Jasmine Peels. Natomiast on bardziej jest taki na zimę, na wieczory, nie jest to, jest taki po prostu ciepły, słodki, odprężający, ale taki właśnie no nieorzeźwiający zupełnie, więc polecam, ale raczej właśnie na chłodne wieczory albo na zimę. I na razie do Dove nie wrócę, bo po prostu już mi się naprawdę znudziły te żele. Ale kolejny, który już zdecydowanie przyjemniej mi się jakoś używało, to jest Nivea Free Time i wersja mleczko aloesowe i zapach owocu karamboli. I tutaj był bardzo, bardzo przyjemny, bardzo taki właśnie, o Jezus, orzeźwiający, idealny na lato, kremowe, oba żele są bardzo kremowe, wydajne, chyba ten z Dove był bardziej wydajny, bo jest ciut, ciut może Ciut bardziej gęsty. Przepraszam, jeżeli coś słyszycie w tle, to znaczy, że mój facet właśnie w tym momencie robi szejka i chodzi blender. <laughs> Nie wiem, czy to u was słychać, ale tak w razie czego to mówię. No więc tych dwóch na lato zdecydowanie bardziej Nivea i w ogóle jakoś tak Nivea bardziej mi podpasowało pod tym względem. I kolejny, który tutaj dostałam w prezencie jakiś czas temu, to był ujędrniający żel pod prysznic Tołpy, wersja Dąb Paragwajski. Bardzo mało wydajny produkt. Dziwnie pachnący, też tak bardzo świeżo, więc na lato fajny, ale nie jest taki tak świeżo i bardzo naturalnie, trochę tak roślinnie wręcz pachnie jak dla mnie, ale raczej nie jest warty zakupu, bo te żele z Tołpy są droższe od standardowych, albo często mamy właśnie te 200 ml w cenie na przykład 400 z Nivei, więc nie bardzo. Natomiast po prostu jest mało wydajny, mało się pieni, a jakieś ujędrnienie pod prysznicem to ja nie wierzę w takie bajki. A ostatnie dwie rzeczy to są, tak, to jest Tołpa, również neutralny płyn do higieny intymnej, również jakiś czas temu dostałam. Na długo mi wystarczył, był bardzo neutralny, bardzo łagodny i w sumie dobry, chociaż w ogóle praktycznie się nie pienił, więc nie wiem, czy lubicie, czy nie lubicie właśnie tych takich pieniących bardziej się żeli do higieny intymnej. Ja chyba najbardziej lubię białego jelenia z wersji z bławatkiem, ten mi się najbardziej sprawdza i ten mam w tym momencie, a ten po prostu no zużyłam, raczej do niego nie wrócę, poza tym też jest na pewno droższy niż ten z białego jelenia. Ostatnia rzecz, która mi się tutaj w ogóle ostała, to był peeling pod prysznic z Isany z wersja biała czekolada i wanilia. Kiedyś to była wersja limitowana, którą ja w ogóle gdzieś skitrałam i zapomniałam o niej. W końcu tuż przed datą ważności go zużyłam, ale szczerze mówiąc, dziewczyny się bardzo zachwycały tym peelingiem, gdy on był dostępny w sprzedaży w Rossmannie, natomiast na mnie, no nie używało mi się go przyjemnie i ten zapach był taki mdły i w ogóle ani peelingowanie nie za specjalne, nie. No więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o to Denko. Oczywiście znowu wyszło powyżej 20 minut, ale mam nadzieję, że filmik nie był nudny. Starałam się tak, wiecie, nie bardzo się nie rozwodzić na temat tych produktów, ale jednocześnie powiedzieć wam wszystko, co bym chciała. Mam <laughs> nadzieję, że mi się udało. Tak więc koniecznie zostawcie kciuk w górę, jeżeli film był ok. I zachęcam też do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jesteście moimi nowymi widzami. Zajrzyjcie również na mój Facebook i Instagram, bo tam się sporo, sporo dzieje poza właśnie rzeczami na moim kanale. No i to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę. Pa, pa. A, wszystko mi tu poleciało. Oh, Jesus, kurde.